Teraz będzie raport z trasy. Zrobiło się trochę bardziej przestrzennie. Mamy tak, wysokość tysiąc metrów, temperatura siedemnaście stopni, godzina osiemnasta i stwierdziłem, że małe nagranie dokumentalne pod kątem widoku z trasy i tak dalej zrobię, żeby utrwalić wrażenia dla wszystkich, którzy wpadną na pomysł, żeby też się kiedyś na Śnieżnik wybrać i zasmakować wszelkich jego atutów. Walory, jakie daje nagranie trzysta sześćdziesiąt, wydaje mi się, że jest warte poświęcenia czasu i wysiłku, żeby sprawę zarejestrować. Ta chłodna bryza, która wieje, jest bardzo dobra, ponieważ podwyższa komfort całej wycieczki. Natomiast widok jest bardzo fajny, bo bardzo ładnie widać te wszystkie pnie, które wystają. No dobra, jeszcze chwila i kontynuujemy zejście.